Szanowni Państwo, w związku z tym, że mamy trzech kandydatów, na których będziemy głosować, proponuję, aby każdy z kandydatów kilka słów o sobie powiedział w trakcie, kiedy komisja skrutacyjna będzie produkowała karty do głosowania. Czyli proszę o kilka słów panią Freiberg, potem pana Lewandowskiego i panią Wiercińską.
Dzień dobry, nazywam się Frida Freiberg-Stankowska, jestem mieszkanką Chwaszczyna od urodzenia. Obecnie przebywam na emeryturze, w związku z tym dysponuję czasem. Bardzo chciałabym się zająć sprawami naszych mieszkańców. Uważam, że nasi mieszkańcy powinni być trochę bardziej dopieszczeni, przepraszam za ten wyraz, troszeczkę bardziej poinformowani, co się dzieje u nas w sołectwie, jakie są sprawy też, które można by było poruszyć na forum przy współudziale naszych radnych, na forum Urzędu Gminy czy powiatu. No, zachęcam do głosowania. W każdym razie oddaję swój czas, swoją zdrowie, energię dla Państwa. Dziękuję bardzo.
Drugą osobę, pan Lewandowski.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Kuba Lewandowski. Urodziłem się w roku 90 w Gdyni, mieszkam w Chwaszczynie od 2007 roku. Jestem absolwentem Instytutu Gdańskiego, jestem z wykształcenia prawnikiem. Co ja bym chciał Państwu zaoferować ze swojej strony? W swojej działalności zawodowej, w swojej działalności, którą prowadzę jako prawnik, zajmuję się przede wszystkim prawem administracyjnym i finansowym i uważam, że tak jak gmina Żukowo ma swoich prawników, tak Chwaszczyno nie ma i przy wielu projektach taka pomoc byłaby potrzebna. Ja przed wyborami założyłem już maila, który byłby dla Państwa dostępny i chciałbym też zaoferować co 2 tygodnie spotkania dwugodzinne ze mną, żeby omawiać wiele spraw. Ja zdaję sobie sprawę pewnie z tego, że wiele spraw jest nieuregulowanych, wiele gruntów nie ma jednego właściciela i chciałbym pomóc. Ponadto gdzieś tam na etapie swojego życia pomagałem w wielu sprawach, jestem społecznikiem, mam pewne doświadczenie współpracy z Urzędem Marszałkowskim, miałem staż w Parlamencie Europejskim i naprawdę chciałbym poświęcić swój czas, żebyśmy wspólnie rozwijali Chwaszczyno.
Dzień dobry, nazywam się Jolanta Wiercińska, mam 35 lat, jestem mamą dwójki synów. Wyszłam za mąż za rodowitego mieszkańca Chwaszczyna, Krzysztofa Wiercińskiego, natomiast ja osobiście w Chwaszczynie mieszkam 15 lat. Od 4 lat mam przyjemność służyć Państwu, będąc członkiem Rady Sołeckiej. Nie bardzo lubię się chwalić, ale to jest chyba taki moment, żeby przekazać tym z Państwa, którzy do tej pory nie mieli okazji ze mną się spotkać, co udało mi się, będąc członkiem Rady Sołeckiej, przez 4 lata dla Państwa zrobić, poświęcając swój czas, energię. Ważne jest to może na początku, dlaczego ja chciałabym w ogóle zostać sołtysem miejscowości Chwaszczyno. Przez ten czas głównie, kiedy byłam w Radzie Sołeckiej, zauważyłam dwa obszary, czy problem być może, który dotyczy naszej miejscowości. Kłopot w tym, że mamy mieszkańców rodowitych, którzy są fantastycznymi ludźmi, wielu artystów, wielu ludzi z pasjami. Natomiast ci mieszkańcy mieszkają tu bardzo długo i czasami czują się być może pomijani w tym nowym Chwaszczynie, gdzie bardzo dużo jest ludzi młodych, napływowych, którzy zbudowali sobie tu domy i oczekują, mają bardzo duże oczekiwania, oczekują, że szybciutko zbudują się drogi, oświetlenie i też nie bardzo chcą się z nami tutaj mocno integrować. Ja chciałabym i mam nadzieję, że było to zauważalne przez te 4 lata, stworzyć taką platformę, taki obszar do rozmowy tych nowych mieszkańców i tych starszych mieszkańców. Nasze oczekiwania są różne, każdy z nas ma te oczekiwania inne, także uważam, że sołtys takiej miejscowości, bardzo dużej miejscowości, to jest prawie 4000 mieszkańców, takie są gminy w Polsce, to powinna być taka osoba, która będzie próbowała przekazywać te informacje z gminy w dół, czyli do nas, do mieszkańców, a z drugiej strony próbować integrować naszą społeczność. Bardzo przyjemnie mi widzieć, że tyle nas dzisiaj tu jest na zebraniu. Co prawda są pewnie tematy trudne, które część z Państwa tutaj przywiodły, ale mimo wszystko cieszę się, że coraz więcej osób przychodziło na zebrania wiejskie i chciało uczestniczyć w dyskusji. Ale kończąc szybciutko, co udało mi się zrobić? Udało mi się przekonać włodarzy gminy, aby wprowadzić fundusz sołecki. Przypomnę, że dysponowaliśmy kwotą niespełna 30 tysięcy. W tej chwili to jest kwota 140 tysięcy złotych. To jest moje działanie wraz z Radą Sołecką, wraz z ludźmi, którzy uważali, że to jest dobry pomysł, chociaż na początku nie było tak kolorowo. Udało mi się dzięki mojej aktywności wprowadzić inicjatywę lokalną. W budżecie gminy na ten rok jest 100 tysięcy złotych zagwarantowane na działania takie, gdzie mieszkańcy swoją pracą chcieliby zrealizować jakieś zadania własne gminy.
W międzyczasie pracowałam przez 5 lat w Urzędzie Marszałkowskim i tą wiedzę też próbowałam Państwu tutaj pomóc przez udzielanie informacji publicznej czy pozyskiwanie tej informacji z Urzędu Gminy Żukowo. Tu się bardzo dużo zmieniło. Prowadziłam taką akcję Urząd na Piątkę, żeby pokazać mieszkańcom, że radni są dla mieszkańców, że urząd jest dla mieszkańców. Ostatni czas mojej aktywności to próba przekonania i włodarzy gminy, i mieszkańców, że bardzo ważne są konsultacje społeczne. Bardzo dużym, myślę, sukcesem jest rozpoczęcie dyskusji na temat Centrum Chwaszczyna i kilku działek, między innymi tych, na których jest budynek przedszkola. Mamy już wstępne wyniki ankiety i myślę, że dzięki temu, że mieszkańcy zostali włączeni w ten proces decyzyjny, ta decyzja będzie trafiona i akceptowana przez mieszkańców. Do tej pory faktycznie my jako mieszkańcy często jesteśmy pomijani w bardzo ważnych dla nas decyzjach. Ja zobowiązuję się, że będę starała się wszystkie informacje ważne przekazywać dla mieszkańców i nadal będę orędownikiem organizowania konsultacji społecznych, spotkań informacyjnych, żeby Państwo wiedzieli, dlaczego takie decyzje zapadają w gminie dotyczące naszego sołectwa, naszej gminy, ale również, żeby Państwo mieli wpływ na te decyzje. Dziękuję bardzo.